Od kilku lat obserwujemy międzynarodową karierę chwytliwego i nośnego hasła, jakim jest jakość życia. Hasło to idealnie wpisuje się w nowoczesne trendy, bo wszyscy chcemy mieć quality of life. Problem w tym, że ta nośna idea nie zamyka się w mieć, ale rozciąga na być. Mimo to etyka jakości życia, moralnie bardzo niebezpieczna i bazująca na logice dyskryminacji i wykluczenia, ma swoich zwolenników. Postawię nawet tezę, że będzie ich przybywać, jeśli nie zatroszczymy się o zapewnienie godziwego bytu osobom z niepełnosprawnością. Nazywam się Magdalena Guziak-Nowak i jestem dyrektorem do spraw edukacji w Polskim Stowarzyszeniu Obrońców Życia Człowieka, które od lat wspiera finansowo rodziny wychowujące dzieci z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Zapraszam Państwa na wykład pod tytułem Rodziny osób z niepełnosprawnościami – dylematy etyczne i aktualne wyzwania, które wygłoszę w ramach Interdyscyplinarnej Akademii Bioetyki już 23 lutego o godzinie 19. Zachęcam do wysłuchania, a później do nadsyłania pytań, na które chętnie odpowiem w czasie sesji Q&A na żywo 28 lutego, także o godzinie 19. Do zobaczenia.